A przed nami jeszcze informacje w skrócie.
W miniony piątek, to jest 7 lutego, dyżurny z Nyskiej Komendy otrzymał informację dotyczącą prawdopodobnej kradzieży. Mundurowy natychmiast skierował patrol na wyznaczone przez informatora miejsce. Policjanci udali się w kierunku ulicy Jana Długosza, gdzie odnaleźli dwóch mężczyzn. Na widok funkcjonariuszy mężczyźni odrzucili niesione skrzynki z piwem i zaczęli uciekać. Policjanci ruszyli za nimi w pościg.
Już kilka minut po zdarzeniu zatrzymali ich. Okazało się, że jest to 19 i 20-letni mieszkaniec miasta, a porzucony przez nich alkohol pochodzi właśnie z włamania do sklepu spożywczego.
Już następnego dnia dwaj mężczyźni usłyszeli zarzut kradzieży z włamaniem. Oszacowano również straty.
Policjanci zabezpieczyli dwie skrzynki właśnie piwa, dwie wcześniej skradzione butelki z napojem gazowanym. Były też zabezpieczone pieniądze, około 20 zł w bilonie. Straty zniszczenia mienia, którego właśnie bo doszło do rozbicia szyby w tym sklepie, to około 800 zł.
Funkcjonariusze zwrócili mienie właścicielowi sklepu. Obaj sprawcy przyznali się do popełnionego przestępstwa. Grozi im nawet do 10 lat pozbawienia wolności.